Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Fortnite'a i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić wyzwanie zatańcz przy hydrauliku, sianowcu i drewnianym domku. Zostawcie oczywiście łapkę, suba na kanale z dzwonkiem. Przypominam, że jak wchodzicie do sklepu z przedmiotami, tutaj na dole po prawej klikniecie wesprzyj twórcę, wpiszecie profi i potwierdzicie to. Dzięki temu mnie wspieracie przy zakupie jakiegoś skina lub emotki. No i co, przechodzimy na plac zabaw. No ja jestem już przy hydrauliku na południe od gasnących gai, dokładnie tutaj w tym miejscu on sobie siedzi. Wystarczy przy nim zatańczyć, żeby zrobić pierwszą część tego questa. Okej, no chyba każdy wie, gdzie znajduje się sianowiec na farmie Furii, dokładnie tutaj w tym miejscu. No i trzecia miejscówka, drewniana chatka, właściwie jest to namiot tutaj w tym miejscu między potnymi piaskami a zielonymi żywopłotami. Wygląda to tak. Przechodzimy teraz do rozstrzygnięcia giveawaya, który nagrałem już w niedzielę na streamie, bo wtedy było losowanie. Przypominam, że każda osoba, która wygrała, ma się do mnie zgłosić w celu weryfikacji. Co prawda ja już zweryfikowałem i niestety osoba, która wygrała P S C, nie subskrybowała mojego drugiego kanału, więc brawa dla niej, nie wygrywa ona, przechodzi ta nagroda dla drugiej osoby. Zresztą już to napisałem też w komentarzach pod ostatnim giveawayowym odcinkiem. Piszcie do mnie na Facebooka, ja się z wami skontaktuję, zweryfikuję, czy wy to wy i będziemy mogli sobie spokojnie przekazać klucze i P S C-ki. Lecimy. Dobra, mamy teraz losowanko. Na streamku sobie to robimy w niedzielę dwudziestego siedemnastego listopada o godzinie siedemnastej losowanko. Mamy osiem osób, które biorą udział. Do wygrania jest P S C za czterdzieści ziko i cztery klucze do jakiejś gry randomowej. Yy, W momencie, w którym ktoś wygra, pierwsza osoba wygrywa P S C, druga, trzecia, czwarta i piąta wygrywają klucze do gier. Jeżeli pierwsza osoba nie odpisze do niedzieli dwudziestego czwartego listopada do północy, czyli jak będzie północ zero jeden, to już nie przyjmuję zgłoszenia, musi mi napisać na Facebooku. Co i jak to już będzie ustalane przez oczywiście Epic Games, dlatego były mi potrzebne wasze niki. Ja was dodaję na Epic Games do znajomych, piszę do was wiadomość i wtedy wysyłam wam tego klucza, czy tam kody do P S C przez Facebooka, jak zweryfikuję, że wy to wy. Dobra, pierwsza osoba, tak jak mówiłem, wygrywa P S C, jest to Kelty. Dobra, druga osoba, jeżeli ta osoba się nie zgłosi, to wygrywa mm, też P S C, to, która miała, to, które miała wygrać pierwsza, ale druga wygrywa kluczyk, czyli mamy drugą osobę, Neku. Trzecia osoba wygrywa Fany, czwarta osoba wygrywa znowu Kelty, więc pomijamy, bo nie mogą dwie, dwa razy te same osoby wygrać, czyli czwarta osoba M R K i piąta Szaman, czyli mamy już rozstrzygnięty giveaway. Dobra, ja sobie po kolei później po streamku już te wasze niki wezmę, zbiorę, napiszę do was wiadomość i w ten sposób się do was odezwę, a wy potem do mnie odezwiecie się przez fanpage i będziemy weryfikować, czy macie wszystko to, co było w filmie mówione, zrobione. Dobra.